Witam wszystkich hodowców. Ostatnio kupiłem sobie mikrofon, także powinno być mnie lepiej słychać. Chciałem zaprezentować młódka, którego sprezentuję młodszemu koledze. Mam nadzieję, że sprawi mu dużo przyjemności, frajdy. Młódek nadaje się do wysyłki, ma zarośnięte poskrzydełkami. Także w poniedziałek idzie w Polskę. Zapomniałem dodać, młódek ma numer pięćset pięćdziesiąt jeden i tak się prezentuje. Posprzątam w gniazdach teraz w sobotę, kiedy odsadzę młódki. Najważniejsze, aby kał był suchy. Młode, tak jak widać, są zdrowe, fajnie wyglądają. Największy młódek na gołębniku. Kolejne młódki. Kolejny młódek, też sporej wielkości. Można go spokojnie odsadzić jutro. Znajdujemy się w gołębniku młodych. Na ruszcz położyłem płytę, aby młode bezpośrednio na nim nie leżały. Tą płytę wyścieliłem słomą. Młódki tak sobie wyglądają. W tym gołębniku znajduje się aktualnie dwanaście młodych. Ta pstra samiczka to jest młódek od pana Bartka Kanikuły. Fajnie odchowana. Tak jak mówiłem wcześniej, ze słabego źrebaka nie zrobimy konia wyścigowego. Ostatnio do swojej hodowli przywiozłem cztery młode od pana Tadeusza Woźniaka. Miałem możliwość wyboru, a że lubię szaliki, to pierwszym łupem oczywiście był szalik. Oby tylko przed jastrzębiem szybko uciekał, bo on niestety komplikuje mi troszkę hodowlę. Również fajnie odchowany. Już prawie zarośnięty pod skrzydełkami. Drugim młódkiem, którego sobie wybrałem od pana Tadka Woźniaka, jest niebieski samczyk. Gołąbek będzie dosyć spory.
Następny gołąbek. Następny gołąbek, którego wybrałem, to niebieska, prawdopodobnie samiczka. Również fajnie odchowana. Pod skrzydełkami ma już zarośnięte. I ostatni gołąb od pana Woźniaka. Nakrapiana, prawdopodobnie samiczka. Mam też zimową szpaczkę od pana Leszka Tybusia. Ona zaczyna się pierzyć. Dwie lotki już wymieniła. Do pierzenia zostało jej osiem. Też fajnie leży w ręku. Ogonek w piórko. W swojej hodowli mam też pięć młodych od Maćka Kopczyńskiego. Jest pierwszy, nakrapiany. Te młotki są starsze. Jeszcze, które nabyłem u pana Woźniaka. Młody od Maćka to samczyk, barwy szpak. Pięknie odchowany. Fajnie leży w ręku. Ogonek w piórko. Drugi nakrapiany gołąbek od Maćka Kopczyńskiego. Cała piątka od Maćka była już na dachu dwa razy. Także poznałem okolice powoli. Do zaprezentowania pozostał jeszcze pstry gołąbek od Maćka. Chciałem zakończyć już pokazywanie młotków, no ale przypomniało mi się, że nie pokazałem jeszcze szalika. To jest piąty młody od Maćka. Młodsze młotki leżą na słomie.
Szpaczek od Maćka sobie odpoczywa. Przedstawiłem moje nabytki. W sobotę odstawię moje młódki z gołębnika lotowego. Po odsadzeniu będę dostawał tą karmę. W tej karmie są drobne groszki, kukurydza, popcorn. Tak aby młode nauczyły się pobierać. Dziękuję za oglądanie. Następnego razu. Cześć!